O, 21 luty, od samego rana działamy z sortowaniem ziemniaka. To jest siódma skrzynia paleta. Z tyłu już towarku sporo, ale co chciałem pokazać. Ciapek już stoi na kołach o własnych siłach. Wprawdzie tutaj jeszcze nakrętek brakuje, nowe nakrętki musimy pozakładać, ale już to jakoś zaczyna wyglądać. Nowy laczek, pomalowana felga, korpus już jest do przodu. Będzie mógł wyjechać o własnych siłach. Jeszcze no kwestia właśnie tych nakrętek, szpilek i będzie dobrze. No tutaj są ziemniaczki posortowane. Dzisiaj odmiana Albertine, Queen Anna, także cały asortyment. Piecyk oczywiście grzeje. O, jest Ewelina dzisiaj do pomocy, też wcześniej mama od rana, teraz zmiana. No i co? Działamy, nie? Ewelina, dawno cię nie było na pyrkach. Pomachaj do widowni. <laughs> No. Dobra, na drugą stronę musisz się przedostać. Trochę gimnastyki. Trochę gimnastyki z rana. No i działamy. Kaliber teraz 45 w plusie. Ankę robiliśmy 50 w plusie. To zależy od klienta, od zamówienia. 300 worków dzisiaj wyjedzie. O, dotarł do mnie właśnie transport z wapnem. Active Calc S10. To jest granulowany siarczan wapnia. Chodzi o przede wszystkim dostarczenie wapnia, nie tyle o podniesienie pH, o dostarczenie wapnia pod cebulę. Z analizy warzywniczej wyszło, że mamy braki. No i szybkie zamówienie w sumie w agrochemii tutaj u nas. No i zaraz będziemy rozładowywali. I dwie tonki mam wapna z magnezem na taką działkę tam z jęczmieniem ozimym, świeżą dzierżawę z gminy. No i co? I czekamy, aż się boczek otworzy i działamy. O, wapno od polskiego producenta Promyk. Produkt polski. O, cyk, pyk, fuch. Po 4 woreczki na raz. No to w sumie mamy 2400, bo to 600 są, się tak zamachnąłem. No. Jak już mam mocno wysunięty teleskop przy 2400, no to Merlo już ma dupkę lekką, ale bez problemu, to jest niepozorna maszynka. A myślałem, że to w 500, a to 600 są, zobaczcie. No i tak jak mówiłem, Active Calc S10, tlenek wapnia, CaO minimalnie 45% i trójtlenek siarki minimalnie 12,5%.
No i coś więcej o temacie. Co, jak, po co, dlaczego powiem przy samym wapnowaniu. Pokażę Wam analizy i powiem, na co zwrócić uwagę. O, zobaczcie, duża valtra w akcji dzisiaj, 23 luty. Overum zapięty. O, myślę, że to odpowiedni zestaw do orki. Nie męczę małej Enki. Mała Enka stoi z opryskiwaczem jeszcze po RSM-ie. No i słuchajcie, orka, jak w tle widać tutaj część po dużym, udanym poplonie wyrośniętym. Był tutaj zasiany bobik, facelia, słonecznik. Facelia, jeszcze widzę, że gdzieś tutaj zaczyna nam wschodzić. Nie wiem, czy to się nasiona osypały. Raczej nie, bo ona dopiero ledwie kwitła. Generalnie poplon był udany. Coś masy tutaj wniesiemy. Idziemy teraz do ciągnika. Powiem kilka słów więcej o orce. No i dzisiaj odniosę się też do sytuacji w rolnictwie, do strajków, do tego, o co walczymy. No i lecimy z orką. Słuchajcie, orka na jakieś tam 22-24 cm. Miejscami głębiej, miejscami płycej, ponieważ kółko od pługa trochę nam faluje, miejscami jest pulchno, było tutaj jechane na części pola bezorkowcem, na części tym pługiem dłutowym, który miałem na testach. No i miejscami jest może kapkę wilgotno, może nie. Dlaczego orka wiosenna, Tomek? Dlaczego nie bezorkowo? Ano dlatego, że jest tu działka po ziemniakach. No i plany gdzieś tam się tak poukładały, że na części tego pola, no tu jest 5 hektarów, na 3 hektarach ziemniak będzie przemysłowy na tych 3 hektarach. No i jest tu stanowisko po ziemniaku, żeby wyeliminować trochę to źródło infekcji, bo widzicie, leży tutaj sporo łęcin, gdzieś tam jeszcze jakieś, wiadomo, resztki rozkładających się ziemniaków. Zdrowiej będzie dla tego ziemniaka zrobić orkę, żeby gdzieś tam, no wiadomo, zaraza tak szybko nie dopadła. Wiadomo, nie jest to zgodne ze sztuką, nie jest to poprawne, ale dopiero sobie układamy ten płodozmian tutaj koło domu pod te warzywa. No i tak akurat trafiło, tak? Generalnie do orki mamy ponad 20 hektarów. Tutaj jest 5 hektarów. Działka cała ma 10 hektarów. Druga część pola, no to jest taka mocna gleba, mocna glina. Ił obślizgły, bez powietrza, ziemia nie nadająca się pod warzywa, bo po prostu no, będzie to wszystko brudne, uklejone, ciężko będzie to wykopać, jak będzie sucho, będą bryły, jak będzie mokro, no to nie wjedziemy. I na drugiej części pola mają być buraki cukrowe. Taki jest plan. Zresztą jeszcze zobaczymy, co finalnie wyjdzie. Tutaj, mówię, będzie ziemniak przemysłowy od tej strony, a tu jest trochę lepsza gleba. <clears throat> To będzie buraczek ćwikłowy. Pomimo tego, że kolor ziemi tutaj taki ciemny, powiecie, o, słomek, czarnoziemy. Tak, czarnoziemy. Kolor gleby czarny, a pod spodem biały piach. Widać zresztą takie łaty, co się wyoruje. Gleba bardzo przepuszczalna, lekka.
No i plus taki, że się szybko ogrzewa. Tutaj już dojeżdżamy do części pola, gdzie się zaczyna ten ił, więc tutaj będzie taka elka wycięta. Bo już tutaj widać nawet, że ta gleba się tak nie rozsypuje, już się jakieś tutaj fałdki zaczynają tworzyć. Jeszcze myślę, że ze dwa przejazdy w tą stronę i pojedziemy dalej. Mówię, do orki. To jest jedna z dwóch działek. Będziemy orać jeszcze pod cebulę, też właśnie po poplonie, też bardzo udanym. Może jakiś tam odcinek jeszcze z tego wleci. Na tym drugim polu jest jeszcze trochę mokro. Wiadomo, że w błocie nie będziemy paprać, bo no, potem nie będzie chciało rosnąć, przyjdzie chwila suszy i będzie problem. Także ważne jest to, żeby te warunki były odpowiednie. No i jak już robimy tą wiosenną orkę, no to żeby zrobić ją możliwie jak najszybciej. No bo szkoda, tak, tej wilgoci, jakbyśmy zaorali tutaj w maju, no to zaraz byłby problem. To wszystko by nam odparowało. Plus taki wiosenny orek w tym roku, myślę, że mamy plus ze względu na to, że mokra jesień, mokre przedwiośnie. Na polach w okolicy, gdzie mimo tego, że rolnicy poorali, na orkach stoją wody. Stoją wody, stoi woda, tak? Tutaj wiadomo, że spulchnimy tą glebę, napowietrzymy po tych, mówię, dużych opadach z jesieni. No ziemniaki szczególnie potrzebują, wszystko potrzebuje powietrza. Także no orka, tutaj jeszcze widać też szetobornik. Ziemniaki tyle o ile, jeśli nie te choroby tutaj od ziemniaka, po ziemniaku jadalnym, no to buraczka byłoby ciężko posiać tutaj w tych śmieciach, bo to mówię, resztka obornika leży. Wiadomo, że to jest precyzyjny wysiew, no i będzie zaorane dość szybko. No i co? I temat orki myślę, że zamknięty. Tak, będę tutaj wysiewał jeszcze to wapno, które widzieliście, co dzisiaj dojechało w odcinku, na orkę, żeby dostarczyć wapnia. Tutaj mam problem z wapniem, tak? Szczególnie tam na tamtym polu pod cebulę będzie to istotne. No i jeden wątek myślę, że mamy zamknięty. Mówię, dzisiaj taki dzienny vlog. Temat orki mamy obgadany. Zaraz się tutaj odwrócę i powiem kilka słów o bardzo ważnej rzeczy, czyli o naszych protestach, o naszych... No, szło ładnie do tej pory. Nie wiem, czy u was takie coś występuje, jak kurzawka. Zobaczcie, piach. A tutaj się normalnie człowiek, zobaczcie, jak but leci. No wprawdzie to było głęboko uprawione, ale jest kurzawka czy kurzajka? Kurzawka, o. I tu za chwilę w bruzdę woda najdzie. Nie będę tutaj męczył na siłę. O, zobaczcie. Już jest woda. Ha. Ile tu jest? No tak chyba wysoki poziom wody gruntowej. Nie będę tutaj męczył na siłę, bo szkoda naryć dziur narobić. Później nie będzie chciało rosnąć. Trzeba poczekać. No i co? To tyle z orki.
No słuchajcie, taka sceneria, a nie inna. Wczoraj niestety nie udało się nagrać najważniejszej części tego odcinka właśnie o strajkach, tak jak wspomniałem wcześniej. Ze względu na to, że dojechaliśmy po prostu do miejsca, w którym zrobiło się zwyczajnie mokro. No i nie orałem na siłę, żeby tam wiadomo w błocie nie taplać, bo to nie ma żadnego sensu. No i wracam dzisiaj tutaj na Ciapusiu. Kilka słów powiem właśnie o tym, dlaczego strajkujemy. Myślę, że tutaj jest może garstka osób, które nie są związane z rolnictwem. Rolnicy myślę, że są świetnie zorientowani, tak, bo wielu z Was, wielu z nas właściwie, tak, bo można nazwać nas jednością, wyszło na drogi osób, które nigdy dotąd nie protestowały. No a to pokazuje, jak źle się robi w naszym rolnictwie, jak wielkie problemy nas dotykają, jaka skala jest napływu tej żywności, produktów rolno-spożywczych zza wschodniej granicy. Ja osobiście uważam, że to jest najważniejszy postulat, właśnie ten napływ żywności niekontrolowanej jakości, często niespełniający norm, spleśniały, brudny, pszenica, która wjeżdża, rzepak, wszystkie rośliny, produkty rolno-spożywcze produkowane na Ukrainie są produkowane na środkach, które u nas od 15-20 lat są już wycofane, bo po prostu były toksyczne, były szkodliwe i później ich towar trafia do naszej żywności, tak? Wiadomo, że do młynów, poprzez mąkę, z której później jemy chleb, w oleje i tak dalej. Cała tutaj ta gama produktów rolno-spożywczych, która nas zalewa. Problem jest ogromny, tak? Bo towary miały tutaj tylko jechać tranzytem. Jak się okazuje, firmy, no niestety taka prawda, też powiązane z nami rolnikami, no niestety czują biznes, tak, i nie mają skrupułów, kupują, przechwytują to zboże jadące za wschodniej granicy. No i często chrzczą jako polskie, sprzedają później. No i nas tym samym trują, tak, nas konsumentów, tak, bo to strajkujemy w imieniu wszystkich, tak, nie tylko rolników, ale i także konsumentów, bo wiadomo, no później to wszystko się przełoży na nasze zdrowie. Jak wiemy, zdrowie jest najważniejsze. No i towary miały jechać, a miały jechać tranzytem, tak, miało być wszystko szczelnie kontrolowane. Nasza władza, no już od kilku lat, tak, wcześniej PiS na to pozwolił, że to zaczęło wjeżdżać. Teraz PO to kontynuuje, koalicja, tak, bo teraz już to jakby się nazywa inaczej. W szczegóły polityki nie wchodzimy. Oczywiście nasze strajki są oddolne, są inicjatywą rolników, nie są powiązane z żadną partią, ale mówię, to wszystko kuleje, nie wiem, czy to idą jakieś grube łapówki tego, żeby ten towar wjeżdżał, tak?
Teoretycznie towar ma wjeżdżać, coś jest oznaczone jako, nie wiem, pomoc humanitarna przejazdowo, a jedzie całkiem co innego. Dokumenty, jak kierowcy ciężarówek mówią, no jakie chcecie, takie zrobimy, takie napiszemy, jak wiadomo, papier wszystko przyjmie, a kontrola na granicach żadna, tak, nikt nie kontroluje tego towaru. Rolnicy się zdenerwowali, dlatego wyszliśmy właśnie na drogi, na drogi, wyjechaliśmy do swoich tutaj miast stołecznych, blokowaliśmy autostrady. No i nadal będziemy to robić, tak? 27 lutego wybieramy się do Warszawy, pokazać swoje niezadowolenie. Ja osobiście uważam, że najważniejsze, tutaj do nas wszystkich też przekaz rolników, chyba właśnie udać się tam na wschodnią granicę, tak? Czy do Zosina, czy do Dorohuska i tam próbować blokować, tak, ten napływ tej żywności. Teraz też jakieś zamieszanie tutaj powstaje w związku z wprowadzeniem infrastruktury krytycznej, co może skutkować tym, że po prostu strajki zostaną rozgonione, mogą zostać rozgonione siłą, no i nie będziemy mogli pokazywać tam, gdzie właśnie źródło problemu w najważniejszym miejscu tego, co nam się nie podoba, bo po prostu będziemy rozganiani siłą przez policję, bo rzekomo pomoc humanitarna dla Ukrainy nie może dojeżdżać czasowo, są problemy na przejściach. To, co ma jechać, tak, paliwo, czy faktycznie broń, amunicja, jakieś tutaj materiały potrzebne do tej wojny, to faktycznie jedzie, to jedzie bez kontroli, to przejeżdża bez kolejek, ale no niestety jest to na tyle nieszczelne. Wiadomo, że Polska też gdzieś tam ma tutaj swoje porty zbożowe, część towarów może i wyjeżdża, tak, ale bardzo dużo trafia na nasz rynek, zapasy magazynowe są bardzo duże. Wiadomo, że też generalnie sytuacja na rynkach światowych, tak, Matif czy Cebot amerykański, tam też nie jest za ciekawie, te spadki cen produktów są widoczne. To generalnie globalne zachwiania, ale nasz lokalny rynek też jest mocno przez to psuty, zaniżany. Ciężko nam konkurować, tak? Na granicy pszenicę można kupić po 105 dolarów czy 105 euro. Jak zostało ujawnione, no to jak my możemy konkurować, tak? Tam są gospodarstwa ogromne, tam jest efekt skali, tak? My tutaj, no średnie gospodarstwo w Polsce, no nie będę strzelał, ile ma hektarów, ale dajmy na to na naszym przykładzie 100-hektarowe gospodarstwo, zysk z hektara niech będzie no 2,5 tysiąca złotych na czysto, jak już wszystko odejmiemy, a tam wystarczy, że będzie 250 złotych, ale tam powierzchnia jednego gospodarstwa to nie 100 hektarów, a 10 tysięcy hektarów i są jeszcze gospodarstwa, które mają No, dużo, dużo, dużo więcej. To nie są gospodarstwa Ukrainy, tylko to są gospodarstwa Niemiec, Francji, generalnie gospodarstw z zachodu. No i właśnie to ich interesem i wiadomo, to są powiązania Unii Europejskiej, tak? Może nasi posłowie, tak, posłowie mogliby coś zrobić, tak? Mogliby nałożyć cła na wjeżdżające produkty do Polski, jakoś rozwiązać ten problem, ale po prostu takie jest dyktando z Unii Europejskiej, takie dyktando wywodzi się z Parlamentu Europejskiego. Jak już jesteśmy przy temacie Parlamentu Europejskiego, no to wiadomo, wszechobecny Zielony Ład, który jest wprowadzany stopniowo na te lata teraz 4% ugorowania, ograniczenia w stosowaniu pestycydów, dużo, dużo biurokracji, no i nic dobrego dla rolnictwa, tak? Wiadomo, całe ekoschematy to jest niby dobrowolne, ale jednak sporo tych wymogów trzeba spełnić, żeby uzyskać później chociaż takie same dopłaty, jak mieliśmy uprzednio w starym rozdaniu dopłat. Nie ma równości, tak? Nie ma równości, problemów jest bardzo dużo, no i jak nie rozwiążemy tego teraz, no to nas po prostu zaorają, tak? Zaorają nas. Wiadomo, że to się będzie pogłębiać, wschód będzie pchał towary do nas, to będzie wyjeżdżało w słabym stopniu, coś tam może wyjedzie, ale ten problem będzie się tylko pogłębiał, będzie narastał, no i będzie coraz gorzej, tak? No i co, tym samym gospodarstwa będą upadały, tak? Jeszcze miniony rok wcześniej, no to koszta produkcji bardzo wysokie, teraz ceny spadły, no i co? I rynki są zachwiane, tak? Sprzedając pszenicę teraz, co, konsumpcyjną po 750 zł, jak ktoś zebrał 5 ton, no to na zero niestety nie wyjdzie, tak? A gdzie tutaj jeszcze utrzymać rodzinę, gdzie żyć? No to mówię, to wszystko gdzieś tam wywodzi się z Unii Europejskiej, tak? Unia daje, tak? Unia daje, daje, dawała. Oczywiście, tak, gospodarstwa się rozwinęły, ale teraz Unia dyktuje warunki i Unia chce, nie wiem, zarobić, wyjść na swoje, zabrać to, co dali z nawiązką i niestety tak to wygląda. Mówię, sytuacja nie jest za ciekawa. Dlatego mówię, no, strajki będą 27 luty, Warszawa. Na pewno tutaj te przejścia graniczne będą blokowane. A jak władza nie ustąpi, no to i my nie ustąpimy, tak? No i myślę, że z każdym kolejnym będzie coraz ostrzej. U nas, kiedy to było? 8 lutego chyba był protest w Bydgoszczy. No to było grubo, było palenie opon. Pokazaliśmy mocno swoje niezadowolenie. Teraz też byliśmy 20 w Bydgoszczy. Już było grzecznie, no generalnie władza chce rozmawiać, tak? Wojewoda wyszedł już całkiem inny temat, przychylny, tak, ku rolnictwu, ale no czy oni mogą coś zrobić, czy nawet minister rolnictwa, wiceminister rolnictwa, to jest tylko mydlenie oczu, tak? Mydlenie oczu, teraz jeszcze też na szybko, na hura, wrzucone dopłaty, tak, do kukurydzy, do czegoś tam jeszcze, o, że już szybko będą uruchomione dopłaty bezpośrednie, nie obcięli nam z ekoschematów, chociaż zapowiadali. To jest tylko mydlenie oczu, tak? I zwykły konsument w Warszawie, tak, tam nie wiem, gdzieś w miastach, nie mający styczności, zobaczy we wiadomościach, bo takie informacje akurat we wiadomościach idą, że rolnicy dostali dotacje. Nam nie chodzi o dotacje, nam chodzi o uregulowanie tych wszystkich rynków tutaj, no po prostu tego, żeby się w skrócie mówiąc opłacało, żebyśmy mogli konkurować jakby z tymi, wiadomo, państwami na zachodzie, tak, bo produkujemy w jednym standardzie, a towar z Ukrainy, no to jest poza standardami, to jest towar techniczny, pszenica techniczna i to trafia na mąkę. Jak tak może być? To tak nie może być. No niestety, no mówię, zresztą no co, to tutaj mówię, osoby, które są z branży agro, no to widziały, masa krąży zdjęć tego towaru, który wjeżdża, masa informacji, tak, są grupy strajkowe, no mówię, cała Polska się obudziła. Jeśli jest ogólnopolski dzień strajku, no to tysiące traktorów wyjeżdżają na ulicę. No i mówię, nie odpuścimy, a też władza widzę, że zaczyna grać na czas, bo wie, że wiosna za pasem, za chwilę będziemy musieli wejść w pole, zacznie się praca. Na szczęście jeszcze teraz no, jakby sprzyja nam ta pogoda, że jest mokro, jeszcze w pole jakby nie wjeżdżamy, ale mówię, no my się nie poddamy, bo jak teraz się poddamy, to już jest po nas, tak? No, dajcie znać, czy jesteście spoza rolnictwa, czy też jakby popieracie nasze postulaty. Wiadomo, że no nieraz utrudniamy życie, tak? Blokujemy te drogi, ale jak mamy pokazać swój sprzeciw, jak władza nie chce nas słuchać, tak? Byliśmy w Warszawie, rozmawiamy z wojewodami, rozmowy na różnych szczeblach, do ministerstwa delegacje jeżdżą na rozmowy, ale nic to nie daje, tak? Musimy pokazać to niezadowolenie szerzej, tak? Musimy pokazać to szerzej i trochę jednak to życie utrudnić, żeby nas zauważono, tak? Bo jak będziemy sobie cicho przed telewizorami, no to po prostu w ciszy gospodarstwa będą umierały. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich, wytrwałości dla wszystkich. Trzymajcie się, cześć. 24 luty. Zobaczcie, znowu kałuże, co wczoraj trochę obeschło. To dzisiaj dopadało w nocy. 14 litrów, 14,5 prawie.
Ponadto zaczęliśmy już monitorować temperaturę gleby. Wczoraj wbity termometr, na ten moment mamy 6,5 stopnia, także jak na końcówkę lutego to gleba bardzo ogrzana. Już tutaj, jak się to nie zmieni, można by myśleć o siewach, ale nie ma oczywiście na razie żadnych ku temu przesłanek, nie ma warunków. Orka znowu przeciągnięta, tak jak wczoraj widzieliście na jednym polu, no kurzawka. Też jeszcze nie nagrywałem, pojechałem na drugie pole. Na ciężkiej ziemi, takiej średniej, szło tyle o ile. Wjechałem na piaszczystą górkę, no to też jest kurzawka i też górka z piaskiem, normalnie żwirek się wyoruje, no i ciągnik się zapada, topi się. Trzeba było zjechać, trzeba czekać.